Cześć, z tej strony Wojtek, ja już wróciłem do domu i w sumie już jestem, mogę nagrywać i mogę niestety wrócić na ten kanał i mogę no niestety nagrywać regularnie, także no więc bardzo przede wszystkim chciałbym Wam podziękować za wsparcie, które dostałem na fanpage'u, na Snapchacie i ogólnie ogrom tego było i nadal jest. Dostałem prezenty, także super, dziękuję Wam, nawet fan arta dostałem i super, naprawdę tak wow i tak. Ale teraz chciałbym Wam opowiedzieć, jak było w tym szpitalu i tak pokrótce, na szybko. Więc tak, pierwszy tydzień to była taka rehabilitacja w sumie sanatorium, trochę jak Rabka Zdrój, tylko że ze zdrowszym powietrzem. No i w sumie poza badaniami to się nic nie działo. Drugi tydzień to była chemia, chemioterapia, która była chyba jednym z najgorszych okresów w całej, w całym tutaj okresie, czasie trwania tego leczenia i no, nie było to zbyt fajne. Dzień przerwy, przeszczep. Przeszczep, jeżeli nie widzieliście filmika, filmiku, filmiku, trwał około piętnastu minut. Samo przeszczepienie komórek krwiotwórczych jest jednym z najkrótszych jakby etapów. I później zaczęła się rekonwalescencja, takie mądre słowo w sumie. I to było tak, że cztery tygodnie, trzy tygodnie siedzenia w tym szpitalu i nic nie robienia. W sumie nie było nic. Praktycznie poza gorączkami, poza wymiotami. Nie, wymiotów nie miałem na szczęście. Na początku raz miałem przy chemioterapii. E, poza gorączkami, bólem, owrzodzeniem całej jamy ustnej i mimo że dostawałem płukanki, to przez, przez parę tygodni, przez tydzień miałem, nie mogłem prawie przełykać i byłem na morfinie. I to było no, też takie niefajne. I w ogóle święta spędziłem e, na oddziale i to też takie w sumie dosyć interesujące doświadczenie, bo zazwyczaj jesteśmy z rodziną i to taki jest jakby dziwne, jak się samemu spędza te święta. I chyba znienawidzę ten Poznań już do końca życia. Nie, no kurczę, już mam dosyć tego Poznania i będę musiał jeździć tam co tydzień na razie. I w sumie już mam dosyć, tak. Poznań poza korkami nie ma nic ciekawego do zaoferowania. Muszę zaraz wziąć, tak, jest godzina dwudziesta czterdzieści pięć, tak, jak to nagrywam. E, takie są tabletki duże, to są sto miligramów i muszę je popijać wodą, a w pokoju mam tylko wodę święconą, także szkoda mi trochę e, tabletek i wody.
E, no, także zaraz sobie to wezmę. Na oddział wyszedłem czternastego grudnia, wróciłem osiemnastego stycznia dwa tysiące szesnastego roku już i muszę kalendarz sobie zmienić, bo nie mam. A no i teraz tak bez kalendarza w pokoju jestem. Pierwszy dzień i od razu jakaś wycieczka samochodowa z, ze znajomą i w sumie minus osiem, minus dziesięć, minus dwanaście i tak spadała temperatura, spadała i śnieg zaczął padać i taka mgła była i w ogóle nawierzchnia oblodzona i nikt nie jeździł i ja byłem pierwszego dnia, ja byłem taki zmęczony i była w ogóle brrr, i w ogóle tak, e, więc mniej więcej była wycieczka, koleżanka pierwszy raz zatankowała benzynę i było wow, wow, fajnie. E, trafiła nawet do tego, do wlotu, e, także było super. <laughs> Nie, ja się śmieję, ogólnie spoko było, pierwszy dzień od razu wycieczka, także drugi dzień, spacer i w ogóle jestem teraz taki zmęczony i e, nie wiem, czy to przez to, że po prostu mimo, że ćwiczyłem na oddziale, to teraz na przykład wchodzenie na schody, to w ogóle inne mięśnie pracują i teraz tak jak idę, to czuję to, że po prostu no, jestem słabszy. Dostałem od Weroniki takiego misia, e, tak, takiego misia, e, bardzo fajny. Może za mnie będzie robił na odcinkach, także wow, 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 wow. Nie wiem, jak mu dać na imię, jeżeli macie jakieś e, propozycje, to spoko. Od koleżanki dostałem organizer z Oxfordu, taki fajny i w ogóle taki fajny, medyczny. E, będę mógł sobie zapisywać i przynajmniej nie zapomnę o jej urodzinach. Dostałem jeszcze od Wojciecha, od Wojtka, mój imiennik, e, super książkę, którą chciałem sobie kupić. E, muszę gościa przeczytać, księdza, e, jak będę miał czas, także e, polecam tą książkę, chociaż jeszcze nie czytałem, ale oglądałem wywiady i ogólnie spoko gościu. Dałem taką e, zabawkę, mm, chętnie sprzedam <laughs> e, z oddziału, mam dmuchać w tą i może pokażę. Zabawa polega na tym, żeby wciągać powietrze i przetrzymywać, nie? No, także no, fajne, nie? Bardzo Wam dziękuję wszystkim, którzy mi wysłaliście. Pokażę Wam mojego pierwszego fana arta, którego dostałem na stronę. <laughs> I no, jest fajny, tak, mój, ale pokażę Wam coś jeszcze, coś, co dostałem na osiemnastkę. Osiemnastkę, którą wyprawiałem w październiku. Tak, już chwilę. A teraz wam pokażę. Cium, cium. Um, taki fajny fanart. E, e, pierwszy fanart.
Generalnie fajnie i generalnie zajebiście. No i w sumie zrobiliśmy jeszcze przed moim wyjazdem gwiazdkową, jakby to powiedzieć, gwiazdkę, gwiazdkową gwiazdkę. Wigilię zrobiliśmy z rodziną i w sumie dostałem prezenty i w sumie wow, wow. Niedługo mam urodziny dziewiętnaste, także e, stary jestem. <laughs> I tak, dziewiętnaste. <laughs> E, tak. Dostałem również zaproszenie na warsztaty myślenia wizualnego. E, I nie mam problemów z myśleniem, e, tylko po prostu <laughs> e, tylko po prostu moja pani, która jest super od chemii, była już, bo już nie uczy w liceum, ale mnie uczy, do matury i w sumie zaprosiła mnie, bo prowadzi taką firmę fajną, macie link w opisie, do takich warsztatów, dzięki czemu będę mógł się lepiej uczyć. Także fajnie, własnoręcznie robiona i generalnie jest zarąbiście. Chcę się pochwalić dwoma rzeczami. Pierwszą jest to, że wstawałem o piątej rano każdego dnia na oddziale i to jest mój własny, osobisty sukces i uważam to za jakieś osiągnięcie o piątej rano każdego dnia. Poza Sylwestrem, bo rodzice mnie zmusili, żebym po prostu został i żeby życzenia mi złożyli i ogólnie obudziłem się o ósmej, tak. A i druga rzecz, osiemnaście dni mam na Memrise, Memrise aplikacja i w sumie jeden dzień przerwałem i miałbym wtedy w sumie ponad czterdzieści, trzydzieści, trzydzieści, czterdzieści dni, bo cały czas uczyłem się i polecam wam się, polecam wam naukę i tą aplikację. Poza tym o, następny odcinek będzie o heroinie, morfinie, opium i narkotyki zawsze spoko, hera, koka, hasz, L S D. Także polecam wam następny odcinek i pamiętajcie, zajrzyjcie na Snapchata TheBrzydki i Instagrama Brzydki Kanał. A teraz, jeżeli chcecie, subskrybujcie i do zobaczenia. Pa, pa!
L S D, hera, koka i hasz. Podziel się z kolegami, czym masz.